You always be mine. Sing it to the world. Always be my boy.
Cześć, tutaj znowu ja, Kitty LPS. I byliśmy dzisiaj w sklepie, w Oszomie i kupiłam sobie petka. Tak. Wiecie, że to na pewno któryś z tych. No dobra. A tym pet shopem jest Shorthair! Jezu, Jezu, ja dzisiaj jestem taka szczęśliwa. To jest najlepszy dzień w moim życiu. Shorthaira, normalnie on kosztuje 11 zł i się tak z niego cieszę. Normalnie on jest słodziutki, słodziutka, bo to będzie dziewczynka. Nie wiem, może będzie miała Katie na imię albo Diana, nie wiem. Zobaczymy. Jezu, już się nie mogę doczekać, aż ją rozpakuję. Więc zacznijmy otwierać. Ale sweet karta. Sweet. Dobra, tutaj taka ulotka, ble, ble, ble. A teraz shorthair. O Jezu. Przymocuję go. O. Ale przymocowali go badziewnie. O. No dobra. Jezu, ja go trzymam pierwszy raz w swoich rękach. Jezu, ona jest taka słodziutka. Jezu. Tutaj ma taką jakby obróżkę, może niezbyt widać, bo dzisiaj takie światło badziewne. No i tyle. Jezu, ona jest słodziutka. Ma różowy znaczek LPS. No i ma dziurkę, tak jak chyba każdy wie. Och, i ona jest sweet, sweet, sweet. Jeszcze raz sweet. Bardzo ją chciałam i w ogóle tak w tym oszołomie już podleciałam. Patrzyłam, u góry zawsze były pet shopy. Nie było pet shopów, patrzę na dół, były. Dobra, tak patrzę, odgarniam wszystkie pudełka, rzucam je z półek. No może nie dosłownie, że rzucam, ale tam spadły kilka. No i patrzę i shorthair, zaczęłam piszczeć w tym sklepie. Myślałam, że za chwilę zemdleję. No, tak mówiłam. Jezu, za chwilę zemdleję, za chwilę zemdleję. No i cały czas trułam, żeby no chodźcie w końcu do tej kasy odpakować, znaczy, żeby nagrać filmik.
Odpakować go, no i się nim pobawić, no bo jest sweetaśny. Taki słodziutki. Słodziutka. A jeśli by ktoś chciał zobaczyć, w moim innym filmiku pokazałam mi ulotkę, ale jak ktoś nie widział, to mogę pokazać. Również. Stój tu sobie. No. Więc tak. Tutaj są takie, bardzo ich chciałam, bo to są z tych, bo one są fajne, z tych rodzinkowych. I tutaj właśnie jest mój shorthair. Bardzo go chciałam. Mam jeszcze tego, bardzo chciałam tego, ale jak zobaczyłam shorthaira, w ogóle go nie było. A co mnie tam obchodzi ten biedak, mam shorthaira. Jezu. No i się tak cieszę. Mój shorthairik. Shorthair. Shorthair. A tutaj coś takiego. Głupia Blight. Bla, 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 bla. No, nawet fajne jest to, ale ta panda obrzydliwa. I to też w ogóle. Nie wiem, nam trochę mi się podobała, ale nie bez przesady. Bardzo bym chciała to, ale nie dlatego, bo dla tych petshopów. Fajne to są akcesoria, gitara, taki jakby puchar, taki naszyjnik. Ten naszyjnik jest fajny, ten kwiatuszek, aparat i magnetofon. No dobra. No dobra, to moje dzisiejsze zakupy. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. No to pa, do zobaczenia, papatki!